Witajcie! Dzisiaj w odcinku zajmiemy się po kolei analizą elementów. Nie wiem, czy zdążymy wszystkich, ale będę realizował po kolei, że tak powiem, ten remont, tą naprawę. Zaczynamy w tym momencie od wału. Mamy wał. Oceniliśmy już, oceniłem już jego stan. No nie jest to nówka sztuka. Wiadomo, są ślady już zużycia od uszczelniaczy. No ale niestety nie składamy nowej pilarki, składamy, że tak powiem, stary zabytek, który ma okazjonalnie służyć do jakichś tam prac w sadzie. Także myślę, że ten remont wystarczy. Łożyska moim zdaniem są jeszcze oryginalne. Jeśli chodzi o łożysko od strony magneta, teoretycznie mogłoby zostać. Fajnie pracuje, nie miało żadnego luzu i pracuje bezgłośnie. Jednakże od strony napędu łańcucha delikatnie już, nie wiem, czy będziecie słyszeć. Słyszycie to? Bo ja nie wiem, czy słyszycie. Yy, okaże się, jak będę oglądał. Już delikatnie słychać, jak pracuje. Yy, dlatego też podjąłem decyzję o wymianie łożysk. Łożyska mam yy, Faga. No takie, a nie inne, akurat takie były dostępne i nie były aż bardzo tak drogie. Także postanowiłem zakupić je. I przystępujemy teraz do demontażu łożysk. Demontażu łożysk dokonuję właśnie takim ściągaczem. Dość spory, można powiedzieć, że nawet przewymiarowany, jeśli chodzi o takie łożyska. No i dokonuję tego no, klasycznie, no, ściągnięcie łożyska jak ściągnięcie łożysk. Nie wiem, czy pokazać Wam całość, chyba mm, jednak to przyspieszę. Także zapraszam tylko do oglądania. No i jak zdążyliście zauważyć, łożyska zostały już usunięte z wału. Wał teraz tylko tutaj oczyszczę delikatnie bardzo dobrym papierkiem, jakieś tam dwieście, delikatne, delikatnie przetrę te miejsca. Yy, albo nawet nie będę ich przecierał żadnym papierem, w sumie tylko umyję to dokładnie, bo yy, co, tutaj nie należy nic oczyszczać, nie należy nic zbierać, te łożyska mają siedzieć ciasno na takim wale. No i widzicie, jak to jest w starych, dobrych pilarkach, które już swoje dostały i jak siedzą takie łożyska. No niestety współczesne maszyny niestety nie mogą się pochwalić wałami takiej jakości. Teraz tak, wał trafia na dobrą godzinkę do zamrażarki, na minus osiemnaście, minus dwadzieścia stopni, czy tam ile macie w swojej zamrażarce, a łożyska zakładam nowe i łożyska w tym momencie Będą rozgrzane w piekarniku w temperaturze mniej więcej stu stopni. I przystąpimy wtedy do montażu łożysk na wał. Oczywiście nie zapomnijcie o usunięciu nagaru z wałów. Ja właśnie już to usuwam, już mam częściowo usunięte. To trzeba tego wszystkiego tu w koło, tak jak już z tej strony mam to usunięte, należy się pozbyć. Właśnie tylko wał myję, nic więcej nie będę z nim robił. Wał przed włożeniem do zamrażarki i po oczyszczeniu trafia do woreczka. Jakby no można powiedzieć, podwójnie zapakowany, czyli robię to w ten sposób. Jak się uda oczywiście. I wtedy, wiadomo, ten wał nie będzie aż taki, nie będzie miał kontaktu z waszymi tam produktami spożywczymi i jest zabezpieczony przed jakąś wilgocią i szronem. Do zamrażarki. Moi drodzy, w tym czasie, kiedy wał się y, chłodzi, zajmiemy się przygotowaniem y, cylindra do montażu, czyli delikatnie splanujemy tą powierzchnię i oczyścimy kanał wydechowy. Oczywiście jak będę czyścił, no nie wiem, nie będę wam chyba tego pokazywał, pokażę już wyczyszczony. To już metoda dowolna, kto co jaki lubi. I mam dwie misy. Powiem wam szczerze, moi drodzy, no nie mam aż takiego kontaktu z tymi pilarkami. Możecie im powiedzieć, czy ta misa jest fabryczna, oryginalna, czy była wymieniana w niedawnym czasie. Yy, ogólnie rzecz biorąc, czy ja widzę po niej jakieś zużycie, które by decydowało o jej wymianie. No nie widzę, moi drodzy, yy, takiego zużycia, które by zadecydowało, żeby koniecznie ją wymieniać. Uważam, że jest jeszcze w nie najgorszym stanie jak na mm, używaną misę. Mam również y, misę nową, niby oryginalną, kupioną, kupioną w, w serwisie, nóweczka sztuka. No i pomierzymy je trochę, sprawdzimy, jak to wygląda. Pierwsze różnice, które mi się nasunęły, yy, że tak powiem, po zakupie yy, i pierwszym spotkaniu tych dwóch mis yy, od razu. Teraz przybliżymy sobie troszkę. Pierwszą różnicą, którą zauważyłem, no to można powiedzieć, że z tej strony jest wszystko ok, tak? One są prawie, że niemalże identyczne, yy, wizualnie oczywiście, tak? Nic tu się nie różni, nic nie odbiega. Jednakże już yy, z tej strony, no nie jest tak do końca. Yy, spójrzcie, jaka jest różnica w rowku. Nie jestem pewien, czy będziecie to dostrzegać na filmie, ale yy, rowek na pasę uszczelniającą jest zupełnie inaczej wyprowadzony. Yy, różnice te są, no uważam, no dość jednak znaczące. Nie jest to dokładnie ta sama produkcja, co była kiedyś. Ten rowek jest taki kanciaty, szeroki na całej swojej szerokości. Ten jest taki wyoblony, yy, zaokrąglony. Także tutaj ta płaszczyzna, yy, że tak powiem, styku yy, pasu uszczelniającej będzie większa niż w tym przypadku. Choć uważam, czy to ma znaczenie?
No może nie ma. Tak czy siak to obydwie misy są oryginalne. Jeśli chodzi o wykonanie misy starej i misy nowej, misa stara jest, jakby to można powiedzieć, w środku, tutaj w tych wszystkich miejscach, no wiadomo, są już wypracowane, ale jest jakby lepiej wypracowana w szczegółach. Dotyczy to wszelakich różnych rodzajów, jak przyjście się tym krawędziom, wykończoną tutaj wokoło, które utrzymują właśnie na miejscu swoją pompkę oleju. No niestety, stara misa, nie wiem czy oryginalna, fabryczna, no mówię, to może mi podpowiecie, jest jakby wykonana lepiej. Widać to również w takich detalach, na przykład jak tutaj, tu jest taki rąbek, takie wycięcie. Tutaj to te chropowatości są wielkości tego <laughs> rąbka, tego wycięcia. No także zobaczymy. Zacznę od podstawowych pomiarów. Zmierzę grubość w tym miejscu, w tych miejscach. O, gdzie wam powiem, gdzie zmierzę, gdzie jest łatwo zmierzyć. Tu, tu porównamy, porównamy tu i tu. I porównamy sobie tak samo te grubości w tych miejscach i w tych miejscach, jak i za pomocą dystansu, do którego użyję śrubki, zmierzymy grubość właśnie tutaj gniazd, które postawiają bezpośrednio na tulejkach w karterze, nie? No i dobra, przystępujemy do pierwszego pomiaru. Mniej więcej będę łapał w podobnych takich przekrojach. O tak. I tutaj mamy dziewięć, dziewięć i osiem. dziewięć i osiem. Przepraszam, osiem i osiem. Mierzymy teraz drugą misę. Starą. W tym samym miejscu. osiem i osiem. Mierzymy miejsce koło pompki. Mamy siedem, osiem, dziewięć, tak, dziewięć i... Łapmy to poprawnie, tak jak tam mniej więcej. Równe dziewięć. Miejsce koło pompki. I mamy, no niestety osiem i dziewięć. Także jak widzicie, jak to jest wykonane. Sprawdzimy teraz ogólną grubość. To będzie pomiar tutaj właśnie przy tym rąbku takim. Zaraz sprawdzimy też wykonanie tego rąbka, jak to wygląda. Pokażę Wam. Jak widzicie te krawędzie, nie? Jak one są dopracowane tu, a jak są dopracowane tu. Widzicie różnicę, nie? Ok, mierzymy tutaj grubość. Ogólnie tak całej misy w ten sposób. Równe jedenaście.
Jeszcze raz. To było równe jedenaście. Teraz mierzymy sobie w tej misie. Jak to ona się mi pomieszała, poobracała mi się teraz, jak to powinno być. Tak, mierzymy. Ten sam wymiar. Mierzymy drugą stronę. jedenaście, ten sam wymiar jest. Mierzymy w starą misę. Jest nawet ciutkę więcej jak jedenaście. No tak jak widzicie. Teraz mierzymy gniazda z drugiej strony za pomocą dystansu śrubki. Nakrętki. Ja wiem, to są takie pomiary, wiadomo, pi razy drzwi, tak? Ale, ale chcę, chcę to sprawdzić, chcę też Wam pokazać. Hmm. Tak, to jest tutaj trzynaście. trzynaście i ile tutaj jest? trzynaście i tak powinno być i siedem, tak? trzynaście i siedem. trzynaście i siedem to w gnieździe, gdzie jest brak dostępu, w starej misie trzynaście i siedem. No trzynaście i osiem. Jeszcze raz dokonam pomiaru tutaj. Też trzynaście i siedem. I patrzymy w nową misę. Też w tych gniazdach za pomocą tego samego, że tak powiem, dystansu, bo chodzi nam nie o główny pomiar, tylko o różnicę. No i teraz co? Co my tu mamy? Mamy trzynaście i sześć. Czyli nowa misa jest odrobinę cieńsza. Także mhm, widzicie, nie jest to wykonane wcale tak idealnie, jakby sobie ktoś myślał. No trzynaście i sześć. Tak do, no trzynaście i siedem, ale mniej więcej wymiary są. Także jak widzicie, no nowa misa między starą misą nie różni się zbytnio. Wydaje mi się, że spokojnie możemy zastosować tutaj starą misę. Co jest głównym jakby tutaj decydującym też elementem, który powie nam o tym, czy taką misę zakładać, czy nie. Chodzi tutaj przede wszystkim o stan, jakby to powiedzieć, gniazd, w którym posadowione są łożyska i posadowione są uszczelniacze. Wiadomo, w tej nowej misie miejsca te są wręcz chropowate, niewyślizgane. W tej starej misie miejsca te są już dość gładkie i widać, że pracowały. Jednakże no, nie są jakoś specjalnie wyrobione. Uszczelniacze ani łożyska nie obracały się w tych gniazdach. Uważam, że stara misa, mimo mm, niedużej ceny nowej misy, bo taka misa kosztuje około czterystu pięciu złotych, od czterdziestu do czterystu pięciu złotych, wydaje mi się, że nie będę chyba jej stosował. Użyję starej misy. Widzę, że no nic jej nie brakuje. Jest to stara, dobra produkcja, ładnie dopracowana, więc yy, zakładamy starą misę. Biorę się za jej czyszczenie. Jak widzieliście, to czyszczenie moje, na tym polega to czyszczenie. Ze względu na to, że taka misa jest dociągnięta na rogach i ona się delikatnie odkształca, zresztą to widać. Ktoś kiedyś pisał, że nie, takie coś no, będzie zawsze zukosowane, będzie wykonane nierówno. No jak widzicie, ja robię to praktycznie bez przyciskania, bardzo delikatnie. Jak widzicie, na, obserwuję cały czas, jakby to powiedzieć, ubytek tego materiału i pilnuję na to, tego, żeby ten materiał tutaj zużywał i był zbierany bardzo równo, ale jednak w miejscach, że tak powiem, które, że tak powiem, wystają najbardziej. Są zbierane górki. W tak już splanowaną, że tak powiem, misę pozostawiam. Przystąpię teraz do czyszczenia gniazd, jednak no, należy tego dokonać bardzo delikatnie, ze względu na to, że no, mi się wydaje, że tylko chemią, no naprawdę, jakiekolwiek mechaniczne czyszczenie jest tutaj niewskazane, ewentualnie jakąś gąbeczką czy czymś takim. No i misa będzie gotowa do montażu. Tak samo dokonam planowania cylindra. Cylinder naprawdę udało się odczyścić bardzo ładnie. Jak widzicie, nie wygląda źle. Zaczynamy planowanie. Cylindra nie przyciskam w ogóle, ze względu na to, że cylinder już jest ciężki. Jego wystarczy już tylko przesuwać. Nie chwytam go za górę. Chwytam go tutaj za dół. Po to właśnie, żeby go tutaj za górę nie ciągać i nie dociskać żadnymi krawędziami. I ja go tylko prowadzę. Jak widzicie, robię to na papierze bodajże tysiąc. Na szybie trójce albo czwórce. I prowadzę go delikatnie, bez żadnego przyciskania. Żeby go tylko zabielić, jak widzicie, ściągnąć zanieczyszczenia i wyrównać powierzchnię, bo jak widzicie, po fabrycznej obróbce są takie pewne ślady i no to wygląda jak wygląda, więc jeszcze troszeczkę go tutaj poprowadzę.
No i jak widzicie, takie poprowadzenie już wystarczy, uważam. Odzyskaliśmy jakby taką fabryczną strukturę. Jest to czyściutkie, bardzo ładne. Oczywiście usunę to wszystko, wymyję jeszcze, a teraz zabieram się za usuwanie nagaru. Do czyszczenia używam takich kołeczków, właśnie czegoś takiego i takich małych pierdółek. O. No i teraz efekt końcowy. Muszę to przedmuchać, żebyście zobaczyli. Albo przemyć. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. I tak to już zostanie. Przeszlifuję to jeszcze tylko delikatnie papierkiem, żeby wygładzić jakieś tam zadziorki. I tak wygląda wyczyszczony kanał wydechowy. I teraz chciałem Wam jeszcze pokazać jeden sposób na sprawdzenie elementów cylinder i misa. Oczywiście te elementy już są przygotowane do montażu. Jeszcze zastanawiam się, rozważam się, czy dać starą misę, czy dać nową. Yy, Powiem Wam, o co chodzi. To jest taki fajny, prosty test. Yy, Również wykonujcie go wówczas, gdy przychodzą do Was zamienniki różnych tam yy, części tego typu. Yy, Mam łożysko. I możemy fajnie sobie to łożysko ułożyć w gnieździe. Yy, Teraz mamy tutaj wydech. Z tej strony tutaj. I posadawiamy to łożysko tak najmocniej, jak jesteśmy w stanie. I jeżeli z tej strony mamy wydech, tu lewa strona mamy, jak pamiętam dobrze, yy, nie spojrzę na chwilarkę, yy, mamy szarpak. I od strony szarpaka, jak widzicie, łożysko w cylindrze nie jest luźne, ale jak widzicie, łożysko nie siedzi ciasno, tak? Łapie kleszcz delikatnie, możemy unieść, yy, ale no, jak widzicie, no, no trzyma się. No ale nie jest to jakieś cudowne zakleszczenie. Z drugiej strony, yy, teraz z tej strony mamy wydech, tutaj z lewej strony macie wydech, właśnie już przygotowany, oczyszczony. Kiedy wkładamy takie łożysko i z tej strony mam łańcuch. Zobaczcie, widzicie, co się dzieje?
No i co? I tak naprawdę yy, dla wszystkich yy, fachowców, yy, amatorów i profesjonalistów, no co? No tak naprawdę takie części to są już do wyrzucenia, tak? Nie naprawialibyśmy takiej pilarki. To to wszystko wyrzucili po prostu i mieli z głowy i powiedzieli, że taka pilarka już nie będzie pracować. Otóż, moi drodzy, wiadomo, że ona już nie pochodzi kolejne może dwadzieścia lat, ale mówię, na nasze potrzeby, takie jak my tutaj potrzebujemy tej pilarki użytkować, nam wystarczy. Jak widzicie, nie ma tutaj luzu, jak przycisnę łożysko i ruszam w ten sposób, tak? Ono się ciasno, jednakże już się nie zakleszcza. Teraz sprawdzimy w ten sam sposób misę. Strona pompki to jest strona łańcucha. Sprawdzamy stronę łańcucha. Jak to wygląda w misie. Jak widzicie, łożysko trzyma się, jest dość ciasno. Nie mogę go wyczepać. Jednakże czy trzyma się mocno? No muszę użyć jakiejś tam siły, żeby to łożysko wyciągnąć. I druga strona. Wkładam to, to jest strona magneta. No i łożysko siedzi. I co? I siedzi równie ciasno jak z tamtej strony. Także tu akurat nie widać różnicy w zużyciu, co się dziwię. Jak to wygląda w nowej misie? W nowej misie, zobaczcie, tego łożyska nawet nie mogę włożyć za pierwszym, tak jakby to powiedzieć, takim włożeniem, posadowieniem. Już wezmę śrubokręt, żeby wam to dokładnie pokazać, o co mi chodzi. Ona jest jakby delikatnie rozchylana, rozprężona przez łożysko. Gdzie wkładam to łożysko, tylko żeby mi nie wypadło. Ono już jest włożone. Grawitacyjnie stuknąłem. Zobaczcie, i tutaj jest przerwa. Żeby to łożysko teraz włożyć, to ja je muszę naprawdę wcisnąć. O, i w tym momencie ono już naprawdę siedzi dość mocno, delikatnie rozpręża misę. I naprawdę jest je ciężko wyciągnąć. To samo dotyczy, jak widzicie, drugiej strony, tak? Mogę nawet lekko stuknąć. Łożysko prawie doszło. Teraz dopiero je docisnąłem, naprawdę użyłem dość sporej siły. Nie ma szans, żeby ono wypadło, siedzi naprawdę ciasno. W starej misie, jak je wkładam, jak widzicie, zobaczcie, ono praktycznie od razu sobie siedzi na swoim miejscu. I z tej strony tak samo praktycznie siedzi sobie na swoim miejscu. W cylindrze występuje ta sama sytuacja. Ale was zanudzę tymi odcinkami. No niestety, no będzie dokładnie, będzie to kilka odcinków, tego trochę będzie. Wszystko będziemy analizować spokojnie. Widzicie? Od strony, gdzie przychodzi łańcuch, to łożysko praktycznie jest luźne. I dochodzi od razu. Od strony tutaj yy, koła magnesowego daje delikatny opór, ale nieznaczny. Dlatego też, yy, moi drodzy, Dokonuję mm, planowania delikatnego tych elementów i zbieram nieznaczną ilość materiału ze względu na to, żeby właśnie, jakby można powiedzieć, to łożysko było bardziej ściśnięte w ten sposób. Kiedy to następuje właśnie, ja zawsze to wszystko jeszcze sprawdzam, składam, czy na pewno jest, że tak powiem, <laughs> miejsce na silikon. Widzicie? Jest miejsce na silikon z tej strony? Jest. To jest strona wydechu? Tak. Strona łańcucha? Tak. Złożone jest poprawnie. Na to też zwracać uwagę, żeby te elementy... To jeżeli widzicie, łożysko sobie siedzi poprawnie. Jeszcze tam, żeby wpadło w gniazdo, ułożę dokładnie. O. Widzicie? Jest ok, tak? Czyli łożysko będzie ściśnięte, będzie ciasno. Sprawdzimy drugą stronę. A widzicie, i siedzi w misie, nie? Także nie jest, nie ma tragedii. Teraz, żebym nie pomieszał, strona gaźnika i strona bez pompki, bo to jest wydech. Czyli tak. O, i sprawdzamy. No i jest szansa, że jednak, kiedy to łożysko tam ułożę wewnątrz, o jest, teraz ok, chyba. Ciężko, ciężko tu wam pokazać to do strony kamery, tu obracam to, no ale wybaczcie. No ale tak to jest. Z tej strony tak samo jest zapas. To łożysko będzie ściśnięte. Także mm, nie daję nowej misy? Po prostu nie. Skomentujcie to, napiszcie, co uważacie. Ja uważam po prostu, że do tego cylindra ta misa, szkoda tej misy po prostu. Nie jest, że tak powiem, tego warta. Także misa zostaje na zapas, a ja składam to na starym zestawie. To już, że tak powiem, pasuje do siebie. I teraz co? Warto sobie też sprawdzić, jak już sprawdzamy sobie w ten sposób, co jakoby nie zeszlifowałem rogów, planując w sposób amatorski, że tak powiem, te elementy. Posadowienie ogólnie tych elementów w jakikolwiek sposób. Można też kręcić śruby, sobie to zestawić. Mam to zestawione dość dokładnie, widzicie tutaj po zameczkach. Tu się już nic nie buja. Te elementy muszą leżeć na sobie idealnie, tak? Nie można szlifować sobie, jak niektórzy mówią, bez ograniczeń, tak? Musi być to zrobione umiejętnie, trzeba mieć wprawę. To nie jest tak, że każdy sobie to takie coś przeprowadzi, tak? Ja uważam, że to potrafię zrobić. Jeszcze to pasuje, sprawdzam, czy to się nic nie kołysze. Jeżeli to w ten sposób leży, uważam, jest the best. Ok, wał zapłonu nam się zmroził, przystępuję do rozgrzewania łożysk i będziemy lecieć dalej z tematem. I przystępujemy do montażu. Wał jest zmrożony, łożyska są gorące i jak widzicie, ciach i ciach i łożyska siedzą. Nie wiem, czy udało mi się to nagrać lepiej niż kiedyś, no ale Jest nagrane, także <laughs> raz, drugi, tak czy siak wiecie, o co chodzi. Łożyska nagrzane w piekarniku do temperatury około stu stopni, wał schłodzony, jak widzicie, jak fajnie się na nim osadza taka szać, do minus dwudziestu stopni. Łożyska po prostu były luźne, widzieliście jak schodziły z wału, tak? Był film, ujęcie, które Wam pokazywało, jak ciasno siedziały fabryczne łożyska. W tym momencie już, że tak powiem, łączą się, zaprzyjaźniają się nowe łożyska ze starym wałem. I widzicie, jak to fajnie lekko wchodzi, bez żadnego młotka, bez wysiłku. Naprawdę w stu procentach polecam Wam tą metodę. Uważam, to jest najlepsza metoda montażu łożysk na wał. I tą fajną, miłą i szybką robotą kończymy ten odcinek. Dziękuję Wam, moi widzowie, za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Jak i również pozdrawiam Piotra z R P Garażowo i Pawła Pilarza Amatora z bardzo fajnych kanałów, które Wam serdecznie polecam. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!